Okej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Call of Duty Black Ops 2 na multiplayer, znaczy się na zombiach z moim kolegą Arkiem.
Cześć!
<laughs> Ta. I zagramy sobie dzisiaj na mapie Green Run i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zagramy sobie wszystkie mapy po kolei.
Znaczy mapa jest miasto, bo Green Run to jest miejscowość.
To jest miasto, tak.
Taka okolica chociażby.
Miejscowość. I będziemy ogólnie nagrywać z tej gry wszystkie miejscowości, jak to mój kolega ujął.
Jakie są dostępne w wersji podstawowej, bo dodatków jeszcze nie mamy.
No nie mamy. I zobaczycie to u mnie na kanale. Dobra, to więc może zacznijmy to wreszcie.
Dobrze. 4, 3, 2, 1.
<laughs> Jazda. Dobra, ja już jestem.
Let's play! Dobra, nie będę się darł.
Coś mam za mało czułą myszkę, muszę sobie przełączyć. Dobra, jest.
A ja mam tak czułą myszkę, że mi starczy, wiesz?
Jest dobrze. Jest gites.
Nawet jest nawet niekiedy za czuła.
Okej. Oj, ogień, fajnie.
To jest lawa. Szukamy skrzynki, szukamy skrzynki. Gdzieś to musi być na tej mapie.
Dobra. Zaraz się spalę.
Gdzie się spalić? Ja raz miałem okazję się spalić, to jest dupa. Ale to długo trzeba.
<laughs> Ej, no bez jaj.
Trzeba w dużo ogni wchodzić, żeby się spalić. Albo przynajmniej musicie raz ząbek dziabnąć. Wtedy już możecie zaraz ogień na pierwszego zabić. Ej, znalazłeś jakiegoś?
Nie.
To czemu za mną latasz?
<laughs>
Ja się nie boję zombie.
O, idzie.
O, jest, czekaj, zostaw go.
Idzie mój my friend.
Nożem, nożem go, skoro. O, może szybciej.
A którym? V, nie? V, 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 yeah.
No V. Właśnie, muszę sobie ustawić, żeby przy myszce jakiś przycisk. Ale jak się palą, to wiesz, to nikt nie bij z noża. O właśnie, no mówiłem.
O kurde. <laughs> Nie, to było ekstra, wiesz, taki dodatek do gry.
No.
Ej, uwaga, bije mnie, frajer.
O, tam jest. Zabiję sobie go.
What the fuck, co to było? Headshot.
Sal. <laughs> Chciałem go jeszcze znowu, tak nie wyszło.
No i co?
No i co z tego?
Tak jest, panie generale. Jedziemy dzisiaj z koksem, dzisiaj z tą rundką.
Dobra. Tam jest skrzynka, ile masz kasy?
920.
Kurde.
Mało, nie? <laughs> Dobra, pierwsza runda po...
Szal.
Ale żeś się wdygał.
No wiem, bo mnie trochę wydymał ten kwiatek.
<laughs> Ale mnie to pali, aż mi się czerwono na ekranie robi.
No wiem. Wiem, uważaj, bo ci coś się zabije, nie?
Nie no, przeskakuję w miarę.
Trzymajmy się razem.
No gdzie są te zombie? O, tu są.
Ale mocny jest.
Ła.
Stary. No nie, no teraz się zaczął palić. I wybuchło. Fajnie, nie? Ta.
Wiesz, że ty też się palisz, jak wejdziesz to. I tak fajnie wygląda. Znaczy tak nie fajnie, tylko tak głupio wygląda <laughs> właściwie.
Ej, no ja nie mogę go zabić tak headshotem. Trzeba mieć 3 naboje w łeb chyba.
Może open the door zaraz zrobię. Dobra, może to zrobię już. Chcesz?
Okej, a może ja coś powiem do nagrywania. Ile minut tak właśnie jedna rozgrywka będzie trwała?
O, pewnie 10, 15, nie wiem, może 10 minut.
15, 10, 15 minut, bo to nie chodzi, że nie mam, nie mogę...
Może około 10. Bo sobie tyle przetrwamy, max.
<laughs> Bo to nie chodzi o...
To maksymalnie jest ustawić, że może 10. Kurde, Dawid, nie zgadniesz, co wylosowałem. Ech.
Co?
Stary, ja miałem takiego pecha do losowania przedmiotów, że ja cię kręcę. Wylosowałem dwa granaty, które mają zagłuszać ci na przykład sprzęt elektroniczny.
A ile dałeś?
Dałem 950.
A gdzie mogę losować?
No wyżej, na górę chodź.
Dobra. A ja nie dokończyliśmy teraz w sumie tego. Więc nagrywać właśnie będziemy po 15 minut maksymalnie.
Pierwszą falę.
Nie chodzi o to, że nie mogę tam na kanał wrzucać więcej. Tylko chodzi, że to renderowanie, to zabawa z tym wszystkim, to jest jednak trochę czasu.
Wiadomo, że trzeba mieć tak. Wiadomo, że trzeba dużo czasu poświęcić się.
Ej! Stary!
Co?
Gdzie ty poszłeś? <laughs> Mnie by zombiak zabił.
Jak cię zombiak zabił?
<laughs> Nie, no nie ma jaj.
Jeżeli powie, że ci powalił. No.
Nie, co ty.
No dobrze, bo właśnie widzę.
Ale nieźle kulek wsadziłem mu w łeb.
Uważaj, bo tu idą. Zauważ, że to trzecia fala.
Stary, ja chcę jakiś inny ten sobie pistolet załatwić, bo ten tu puka, puka i nie może zapukać.
No nie? A fajnie puka, ja lubię go.
Dobra, gdzie mogę wylosować?
Ale w jedynce był lepszy.
Tutaj na górze mówiłeś.
On by jakoś sobie wtedy radził.
Ale gdzie to jest na górze? Bo ja tutaj tego nie widzę.
Na górze ma skrzynkę, nie mówisz, że ślepy się nie widzisz. No tu właśnie.
Aha, sorry, sorry, dobra, dobra.
Pośpiesz się, bo już idą do nas.
Co będzie, co będzie, co będzie? Dawaj, dawaj, dawaj. Snajperka.
No to weź, to jest lepsze niż pistolet, czy tam granat ogłuszający.
Stary, jestem zadowolony. Widziałeś, jak ładnie?
Porządną masz jakoś przynajmniej. O, mogę sobie wylosować, może coś w końcu broń wylosuję.
What the fuck, jaki zez.
<laughs> Super, mam karabinek półautomatyczny czy automat?
2 na 1 strzał, pięknie.
Mam karabin półautomatyczny.
No to leci.
Jest git, jest dobry. Zaraz go wypróbuję. O właśnie, zabiłeś mnie w celu.
Okej. Wszystko jest identyczne i idealne.
Nie wiem, jak to broń w przyszłości w przeszłości.
Tak jest. Panie generale.
Czujesz to, to jest poziom.
Ciach. No, fraga mi zabrałeś, <laughs> chyba.
<laughs> Ale ładnie w tyłek dostał, więc nie ma za co.
No, w tyłek dostał, a ja wszystko z pistoletu nie wyszedłem. No, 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 no. Zabierz to, zabierz to, zabierz to, zabierz to. O, bardzo dobre.
Wszystko ci zabieram. <laughs>
Ale słabe to jest.
Ej, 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 ej.
To nawet chyba celne nie jest za bardzo. Nie, jest celne.
Nie, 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 nie. Fucka, fucka.
Wow, ale nie, banie odrywa, banie odrywa. Bez problemu. Mój karabinek. Myślałem, że nie będzie. Uważaj, koło ciebie! O.
What the fuck?
No właśnie, prawie cię chciał zarżnąć. Świnie. Taki głupi ząbek. Fajnie by było mieć defibrylator, przynajmniej by te wybuchowe nic nam nie robiły.
Tak jest.
A defibrylator 6000 punktów, nie?
Bym cię uszczelił.
Tak, byśmy już strzelił.
Ale ty wyglądasz. <laughs>
Dzięki. Ale ładna bańka.
Ale mu łeb. <laughs> Napaliłeś się na niego.
Idę broń sobie wylosować.
Ty się na niego napaliłeś, patrzysz sobie na niego, a tam boom, headshot.
No tak, tak by było.
<laughs> I nie ma głowy.
O, mam rewolwer, patrz, Pentona. Ciekawe, czy ma... Jaki ma magazynek?
Mam kupić sobie? Nie, no wystrzelam te naboje.
Nie, po co? Zostaw sobie, później sobie weź. Ej, Dawid, mam Pentona, nie? Ale bez ładownicy.
Mhm. No to szkoda.
No wiem, każdy nabój oddzielny.
Okej. Jaka muzyczka, nie?
Mhm. Ej, to z tego samochodu. Nie, jak z samochodu?
Ciekawa, ciekawa muzyka. Ej, leci ktoś szybki. Słyszę po głosie.
Gdzie leci szybki? Tu masz jednego się respi. Ja go zabiję, o. O, kurde.
Okej.
Znowu od tylców. Ja tutaj od tylców będę pilnował jeszcze. Jak nie... Ej, za tobą! Go, biegnij, biegnij, biegnij. Spokojnie. Jest git.
Okej.
Ej, mamy tą czachę, nie?
Tak.
Uważaj.
<gasps> Fuck! By mnie prawie ubił.
Kurde, sorry.
Ubił, ubił. Kabum. Tak jest.
Wstawaj.
Thank you, bitch. Nie no, dzięki. Pecha miałem po prostu. Co mogłem zrobić?
Uff. Dobra, koniec naboi w broni, ale przynajmniej mam już dużo punktów. Zaraz będę z rewolweru właściwie strzelał.
Okej, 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 okej. Trzymamy się na górze? Nie ma sensu na górze się tu trzymać.
Nie no, nie, w sumie tu możemy zawsze wyskoczyć, nie?
Ole fuck.
Ej, obok mnie jest! Fuck, what the hell?
Gdzie?
Jak ty pilnujesz?
Na górze?
Aha, no bo on tu skoczył.
Na górze.
<laughs>
<laughs>
Tobie w jajo zrobił.
Ej, ja mam chyba nieskończoność naboi, mi się zdaje.
Brzydki zombie. Jak nieskończoność?
No stary, strzelał i strzelał.
Ja tak szczerze, no może zebrałeś po prostu na wiesz, taki to już półautomatyczny, nie? No to się długo marnuje, nie? Taki twój snajperka.
Ej, no co to jest? Gdzie oni są tutaj?
Wow, ale ty, mój rewolwer odrywa banie jednym strzałem. Genialne.
Widziałeś to? Jakiś shot.
Wow, jakby się ładownica przydała. Jeszcze.
Ej, co tak się drze? Matko boska!
Mam go. Fajne, nie? Ten rewolwer banie odrywa. Wow, genialne. Ej, idą, idą od góry.
What the fuck?
Zaraz będziemy skakać.
<laughs> Ale mu oderwałeś ten łeb, naprawdę.
Ej, skacz, skacz, skacz.
Wow! Ja!
Mogłeś skakać, ale dobra, ja żyję.
No skakałem, stary, ale wiesz.
Ale nie, mogłeś skakać przez okno, miałem na myśli.
Trzech? A ty gdzie?
Ja poza.
Aha! A ja do góry skakałem, nie?
Ale może dam radę, czekaj. Nie mam, tu mnie dużo goni tego gówna, o.
Dobra. Jazda, jazda.
No dobra, biegnę do ciebie, biegnę. O, zaraz będę ulepszenie wziąć. Chyba sobie rewolwer ulepszę.
<laughs>
Serio? Wiesz, jak to ciśnie?
Dzięki.
O, psy, dogs.
Okej. Kupię sobie coś, bo wkurza już mnie to
Masz naboje? No to lepiej sobie coś kup, bo to będzie coś potrzebne na bliski dystans.
Mam.
O, weź to sobie.
Kurde, chciałem coś lepszego.
Ale to też może być, nie jest złe, nie jest źle. Ej, tu się pilnujemy, to jest najlepsze miejsce.
I przez okno. Wow!
Uważaj. Ej, ja chyba będę biegał.
Gdzie jesteś?
No zeszłem na dół, bo mnie... Kurde, gonią. Jezu, ja będę chyba biegał, bo nie mogę przeładować szybko.
Gonią cię. Są te psy teraz.
Ej, trzymaj się, drodze, trzymaj się. Kurde, padłem.
Jebłeś, nie?
Aha. Trzy, żyj. Ej, ty tak biegaj, żeby mógł je blokować. O, dobra.
Stary, nie przeżyję tego.
No dobra, biegaj.
Strzeliłeś we mnie!
Sorry. O, przeżyli, ale fart, stary.
No.
Ja tam cię tak osłaniam.
<laughs> Ale ten rewolwer słabo ładuje, stary, nie?
Jezu. No ten twój, ale mój rozwala banie wszystkim.
Weź, on tam pyk.
No to ty masz rewolwer, taki shotgun bardziej, nie?
Mhm.
Ej, ale jak myślisz, udoskonalić mój rewolwer? Bo on ciśnie jedna kula, nie?
Nie wiem, jak chcesz.
Jedna kula. Serio.
Ej, no nie, ja nie mogę. On za długo mi ładuje. Muszę go zmienić.
Dobra.
Naprawdę, jak ktoś do mnie podejdzie i ja będę ładował, to już nie da rady.
Musi być zmienione. To jest naprawdę taki shotgun, taki boom headshot i koniec, nie? Jak nie trafisz, to już nie żyjesz.
Trzymaj się!
Stary. Dobra, ja to zmienię, mam kasę.
Może jakoś mi się uda. Szybko, pośpiesz.
No pa, jak to...
No pośpiesz się.
Dobra. Stary, osłaniaj.
Ej, nie, no kurde.
Ej!
Żal.
Ej!
Żal!
Ja pierdolę!
Bum. Aj, aj, aj. Nie wyszło mi to. Sorry.
Dobra. Akurat w czasie się zmieściliśmy.
Ósma fala, nie? No mówiłem ci, że nie wytrzymamy.
<laughs> Tak. W czasie się zmieściliśmy. Nie było źle.
Ale w czasie się zmieściliśmy, chyba sobie pograli. Ile? Wow, nawet pograliśmy ile? Może 15 minut było. W sumie nawet.
Mhm. Ale w sumie na pierwszy raz nie było źle.
Nie było źle.
Dziękuję. Dziękuję wam za oglądanie.
No. Bronie nie były najlepsze po prostu.
No.
Na początek.
<laughs> Ale ja tu patrzę, gdzie ty jesteś? Ja sobie tam podchodzę, trzy zombiaki nawalam.
Ja tak patrzę tam za tobą dwóch, nie, do mnie jeszcze leci jeden, a mi się, ja nie miałem naboi w magazynku, nie? Sorry, no.
No.
Tak to byśmy dali radę.
No, dobra, to więc na razie.
No dobra, to bye bye, cześć.
To na razie, do następnego.